Nadchodząca aukcja gołębi pocztowych na portalu W R P A dwadzieścia cztery kropka com zapowiada się jako wydarzenie wyjątkowe. Wśród oferowanych gołębi znajdzie się syn słynnego Pitbulla siedem siedem siedem, który jest prawdopodobnie jednym z najlepszych rozpłodowych synów Pitbulla na świecie. Jego potomstwo, w tym dzieci, wnuki i prawnuki, zdobyły ponad czterdzieści pierwszych miejsc w konkursach lotowych w ciągu ostatnich trzech lat, co świadczy o jego wyjątkowych genach. Aukcja ta będzie również okazją do nabycia młodych gołębi z rocznika dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego.